Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Monika. Lecimy z treningiem odchudzającym, bez wyskoków, bez podskoków. Pracujemy po pięćdziesiąt sekund, dziesięć sekund na zmianę ćwiczenia do ćwiczeń. Potrzebna jedynie mata na podłogę. Zaczynamy. Przysiad i stopa do góry. Uwaga! Hop i hop. Wydech. Kolana szeroko, pupa do tyłu, pośladki. Dotknij stopy, unieś kolano. I wydech. Hop. Mocno pracują uda, pracują pośladki. Dawaj, dawaj jeszcze. dziesięć sekund. Wszystkie ćwiczenia w treningu są inne. Nic się nie powtarza. Przerwa. Lecimy do deski. Idziemy do deski i podnosimy nogę. Dawaj, hop. Jesteś w desce. Noga, noga. Wracasz. Wyprost. Trzymaj brzuch spięty. A jak jesteś w górze, to wyciągnij ręce do góry i wespnij się na palce, odklej pięty. Idą ręce, pracują ramiona. Staraj się nie garbić. dziesięć sekund. Ostatnie powtórzenie. I teraz podnieś się i robimy jaskółkę. Będziemy łapać, trzymać równowagę. Jaskółkę na jedną nogę, uwaga. Hop, unieś nogę i kolano do góry, ale drugie kolano. Nie ta noga, co pracowała. Staraj się nie chwiać. Trzymamy równowagę. Jak najniżej opuść klatkę, ręce do boku. Ręce szeroko. Noga do góry. I trzymasz brzuch spięty. Nie chwiejemy się. Jedna strona na razie.
Ostatnia sekunda. Brawo. Druga. I lecimy. Łapiesz równowagę. Hop. I kolano. Nisko. Nisko klatka, jak najniżej. Dobrze. Trzymaj brzuch, plecy. Nie robimy wymachów, robimy, robimy te ćwiczenia powoli. Oddychaj głęboko, skup się na oddechu, pracujesz w rytm oddechu. dziesięć sekund. Ostatnie cztery, trzy i jedno powtórzenie. Dobrze. Przyspieszamy. Będzie przysiad z uderzeniem. Wyobrażasz sobie, że coś masz w ręku. Robimy przysiad, mocne uderzenie. Z wydechem. Złącz dłonie, jakbyś rąbała drewno. Dawaj, dawaj. Szeroko nogi. Pupa. Do tyłu. Z wydechem. Przysiad. Jeszcze trzy. Luz. Bieg w podporze. I lecimy. Łapiemy tempo i pięćdziesiąt sekund. Biegniemy. Przyciągasz kolano. Jeżeli będzie ciężko, to możesz sobie na chwilę zrobić pauzę i znowu biegniesz. Ręce pod barkami. Dawaj, dawaj. I równo z oddechem. Nie poddajemy się, zaraz będzie przerwa. Chwilę odpoczniemy.
Na końcu będzie brzuch. Dwa, jeden, luz. Dobrze, mamy minutkę odpoczynku. Zaczynamy znowu w górze, ale pod koniec drugiej serii robimy brzuch, dlatego ta seria jest trochę dłuższa. Ćwiczenia są łatwe, ruchy są łatwe. Mam nadzieję, że nie sprawiają Ci trudności. Zrobimy sobie znowu przysiad z uderzeniem, ale dodamy do tego jeszcze przyciąganie kolana. W treningu nie ma żadnych wyskoków, podskoków. Wszystkie ćwiczenia są w takim tempie umiarkowanym, więc każdy powinien dać radę je zrobić bez większych trudności. Startujemy za dwadzieścia sekund. Uwaga, dziesięć. Przysiad z uderzeniem, ale zrobimy sobie takie z wymachem zza pleców. I hop, hop, kolano, kolano, hop, hop, kolano, kolano. Dawaj mocno. Jeszcze piętnaście i dziesięć. Trzy, dwa, jeden. Lecimy ręka do nogi w mostku. Dół. I lecimy ręka do nogi, start. I wydech. Hop, hop. Wyciągnij rękę, unieś nogę wysoko. Lecimy w rytm muzyki, dawaj. Jeszcze, jeszcze, dawaj. dwadzieścia pięć.
dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden, zero. Dół. Scyzoryki na jedną stronę, czyli ręka do nogi i na zmianę. Kładziemy się jak gwiazda. Hop i hop. Wyciągamy jedna do drugiej po skosie. Dotknij buta. Jedna łopatka w górze. I tempo. Dawaj szybciej. dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden, zero. Siadamy. Ręce za sobą. Biodra do góry. Jesteśmy w pozycji kraba i sobie idziemy. Na szerokość maty, przód, tył. Przód, tył i staraj się stawiać małe kroki, bo tutaj pracujemy nad rękami. Palce u dłoni są skierowane do twojego ciała. I lecisz. Małe kroki cały czas. Idziemy sobie. Przód, tył, metr do przodu, metr do tyłu. Jak najwięcej ruchów. I równo nogi i ręce. Zostało nam jeszcze dziesięć sekund. trzy, dwa, jeden, zero. Zostajemy w dole, przekręcamy się, robimy pompkę w desce i dodajemy unoszenie nogi jednej i drugiej. Deska na łokcie, deska, noga, noga. Pilnuj brzucha, pracuj zgodnie z oddechem.
Unieś nogę prostą w kolanie, ciągniemy piętą do sufitu. piętnaście sekund. Do końca treningu zostały nam pięć minut. pięć ćwiczeń jeszcze. Uwaga, ostatnie powtórzenie, dobrze. Podnosimy się, krok dostawny w przysiadzie, do boku i wznos na palcach. Hop, hop, hop. Góra na palce. Góra, ręce do sufitu. Wyciągnij, wyciągnij, rozciągnij klatkę. Dawaj. Szeroko nogi, szeroki krok do boku. Jak najniżej zejdź pośladkami. dziesięć sekund. pięć sekund. Uwaga, jedna. Na dół. Połóż się na plecy. Przyciągnij kolana do siebie, ręce wzdłuż ciała i wyprostuj nad ziemią. I teraz, żeby było ciut wygodniej i łatwiej, łopatki w górze. Pilnuj, żeby miednica ci się tutaj nie wykręcała, żeby lędźwia się nie, nie odkręcały w ten sposób, nie odklejały od maty. Cały tułów ma być przyklejony przez czas trwania tego ćwiczenia. Jeżeli jest za łatwo, to możesz się położyć plecami na macie, ale pilnuj tego, żeby plecy się nie odklejały. Trzy, dwa, jeden. Uwaga, robimy kołyskę, przechodzimy do siadu, chwytasz dłońmi za, za łydki, za kostki. I teraz chowamy sobie główkę, tutaj patrzymy na brzuch, plecy okrągłe, kołyszemy się do tyłu i przechodzimy do siadu. Nóg nie kładziemy na ziemię i cały czas kołyska. Głowę chowamy między ramiona, okrągłe plecy. Jesteś jak kulka, która się toczy do tyłu i przechodzisz do siadu i znowu lecisz do tyłu.
Trzymaj łydki. Staraj się nie zmieniać e, odległości od głowy do kolan. Cały czas to samo, ta sama figura. Ten sam, to samo ustawienie. Uwaga, trzy, dwa, jeden, zero. Ekstra. Siadamy. Teraz możesz odłożyć nogi. Robimy Russian twist, więc albo z nogami na ziemi odchylamy się do tyłu i robimy skręty klatki, albo z nogami uniesionymi. Klatka kręci się na boki, robisz skręt górą. Najmocniej jak jesteś w stanie, łokciem sięgasz daleko do tyłu. Jak się nie da dalej, to zamieniasz stronę. Trudniejsza wersja, jak nogi są w górze, łatwiejsza, jak nogi są na ziemi. Twoim zadaniem jest odchylić się do tyłu i skręcać. Trzy, dwa, jeden, zero. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Tak zwana setka. Nogi ugięte. Unieś nogi, lędźwia na ziemi. Ręce wzdłuż ciała, klatka w górze, pulsujesz. Robisz cztery pulsy na wdech i cztery na wydech. Łopatki są w górze i cały czas brzuch ma piec, ma pracować. Już połowa za nami. Wyżej klatka, dawaj, dawaj. Jeszcze, jeszcze. Dawaj, dawaj. Góra, góra, dawaj, wdech, wydech, po cztery. Zostało nam dziesięć sekund. Ostatnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Brawo, odłóż nogi, przejdź do siadu. Dziękuję, mam nadzieję, że trening się podobał. Oczywiście czekam na Wasze komentarze. Kolejny trening za tydzień. I przypominam, że niedługo ruszamy z kolejnym wyzwaniem. Możecie pomysły na treningi pisać mi w komentarzach. Do zobaczenia.